Witam wszystkich zbieraczy rzutomaniaków. Mamy 8 grudnia. Wybrałem się na las. Pierwszy raz tej jesieni. Rozejrzeć się za łosiami. Sprawdzam takie bagienka, które obeschły, można teraz śmiało wejść. No i tak nigdy w życiu jeszcze zrzuta od łosia nie podniosłem. Z taką małą nadzieją, że może jakiś zeszłoroczny. No i proszę bardzo, co się ukazało. Leży jakaś rosocha. O. Pierwszy raz w życiu znalazłem zrzuta od łosia. I to fajny. No nieźle. Nie spodziewałem się <laughs> aż, że naprawdę coś znajdę. Kurczę, super. Opłaciło się wyjść. A dopiero pół godziny chodzę. <laughs> Nieźle. To cisnę dalej.